Hej wszystkim! Zauważyłam, że od jakiegoś czasu prosicie mnie o aktualizację moich przyborów do rysowania i od tamtej pory w sumie minęło już dość sporo czasu i ten odcinek miał prawie że godzinę. Na ten moment nie jestem w stanie zrobić przeglądu wszystkich moich przyborów, bo są one niestety porozwalane po całym pokoju, nie mam ich za bardzo uporządkowanych i nie mam gdzie ich chować, więc do tego momentu jeszcze na pewno trochę czasu minie, ale pomyślałam, że zamiast tego mogę zrobić taki przegląd moich ulubionych przyborów do rysowania, których najczęściej używam i wiem, że ten film nadal nie będzie krótki. Mam nadzieję, że będzie trochę krótszy niż poprzedni, który nagrywałam ze wszystkimi <laughs> moimi ulubionymi przyborami, ale co nieco Wam o nich opowiem, no i mam nadzieję, że Wam się też do czegoś przyda. Także naszykujcie sobie coś do rysowania, do picia albo do jedzenia i ruszamy w przegląd. Przybory będę pokazywać Wam tak kategoriami po kolei, więc myślę, że możemy zacząć od szkicu. Moim głównym narzędziem są kredki Prismacolor COL-ERASE, które są wymazywalne, występują w naprawdę wielu kolorach i są one idealne do szkicu. Ja najczęściej używam tych czerwonych i zaraz Wam pokażę mniej więcej których. Będzie to kolor Vermilion, Scarlet Red, również Tuscan Red i też bardzo często używam takiego fioletu. Generalnie wszystko zależy od tego, w jakim kolorze chcę zrobić szkic albo co później będę rysować i wtedy dopasowuję sobie dany kolor pod tematykę lub po prostu chcę zrobić szkic w danym kolorze, to wtedy wybieram sobie któryś z tych kolorków. Fajne jest to, że po drugiej stronie mają też gumkę, więc jeżeli na przykład wybieramy się gdzieś na plener, to nie trzeba brać dodatkowej gumki w piórnik. Skoro mowa już o gumkach, to mam tutaj takie dwie. Z Faber-Castell obydwie. Najczęściej ich używam i pierwsza to jest taka zwykła Dust Free. Trochę mi się tutaj poprzecierała, ale jej używam do ścierania ołówków, kredek, jeżeli mi coś nie wyjdzie, też większych powierzchni szkiców Prismacolor COL-ERASE. No generalnie bardzo dobrze się sprawdza, nie zostawia aż tak dużo tych, jak to się mówi, ścinek, tych takich farfocli. Natomiast ta jest mega fajna do ściągania nadmiaru szkicu. Jeżeli mamy zbyt mocno nałożony, to wtedy możemy sobie poprzykładać do na przykład kredki czy do ołówka. To wszystko fajnie nam tak rozjaśnia szkic i później nie będziemy mieć po prostu bardzo widocznego. Testowałam już kilka gumek z Koh-i-Noora, z jakichś innych firm, ale one były kruche, ta natomiast jest taka bardzo mięciutka, plastyczna i mega się sprawdza. Przejdźmy teraz do kolejnej kategorii, czyli ołówki. Ołówki, których najczęściej używam, są to te z Faber-Castell, Castell 9000. Mam tutaj zestaw Art Set z takim rycerzem na okładce.
I jest w metalowym opakowaniu. Tutaj jest właśnie gradacja od 2H do 8B i to mi jak najbardziej wystarcza do rysowania. Zobaczcie, w ogóle one są bardzo wydajne. Ja nimi sporo już rysowałam i używam właśnie głównie tego zestawu. Używam ich głównie do realistycznych prac, takich wykończonych. Robię również tymi twardszymi sobie szkic pod te realistyczne rysunki. Natomiast jeżeli chcę sobie tak po prostu poszkicować i nie używać kolorowych kredek COL-ERASE, to biorę automatyczne ołówki. Najczęściej są one z Faber-Castell. Mam tutaj akurat dwa takie 0,5, 0,7. Dobrze leżą w dłoni, mają również gumki po drugiej stronie. Jeżeli to ściągniemy, tutaj <laughs> kryje się gumka, więc też jest fajny, poręczny. I również mam taki ołówek z Tombow, monograf. I też go ostatnio zaczęłam bardzo często używać. On jest tutaj bardziej skomplikowany niż tamte. Ma także gumkę taką, którą można wykręcić, schować. No tutaj jest mechanizm tak bardziej skomplikowany zdecydowanie. I tych ołówków również zdarza mi się używać do rysunków realistycznych, do wykończenia, do jakichś rzęs czy czegoś, co chcę po prostu takiego precyzyjnego narysować. Nie dodawałam tych gumek w szkicu, dlatego że te specyficzne <laughs> używam właśnie do rysunków realistycznych i są to takie precyzyjne gumki. Jedna jest również z tej firmy Tombow MONO Zero, która końcówkę ma taką okrągłą, malutką. Po prostu ona jest taka wyciskana, tak jak ołówki automatyczne, więc możemy to sobie kontrolować. I druga gumka to taka SLENDY, która jest płaska. Bardzo fajnie nadaje się do wymazywania włosów i w ogóle zobaczcie, jak ładnie wygląda, jest taka złota. No i też się tutaj wysuwa po boku. Wydaje mi się, że te gumki występują w wielu wielkościach, grubościach, kształtach czy coś w tym stylu. No i mają też dodatkowe wkłady. Także te są jak najbardziej fajne przy tych dopracowanych rysunkach. I jeszcze takim dodatkowym narzędziem, którego bardzo często używam, są pędzelki. Kupuję je raczej w naturze, chyba tylko je w naturze kupowałam, ale bardzo fajnie się sprawdzają. Tutaj mam akurat nowy, wzięłam go, bo wygląda w ogóle, zobaczcie, jak fajnie, taki marmurkowy. A najczęściej właśnie zdarza mi się używać tego do rozmazywania ołówków i to naprawdę się sprawdza. Przy okazji pokazywania Wam ołówków to mam tutaj jeszcze temperówkę, której najczęściej właśnie aktualnie używam. Jest to temperówka z firmy Staedtler, którą pokazywałam Wam w ogóle w ostatnim odcinku. I tej najczęściej używam, dlatego że jest poręczna, metalowa, można ją zabrać wszędzie, nie zajmuje dużo miejsca. I często używałam też tych elektrycznych z Derwent i tej na korbkę, ale coś mi się z nimi zadziało i jakoś odłożyłam je na bok i nie próbowałam nic z nimi zrobić, więc na razie To mi wystarcza. Muszę właśnie coś posprawdzać. Okej, to jeszcze nie wszystko, dopóki jesteśmy przy ołówkach, bo również jeżeli chcę zabezpieczyć pracę, to używam do tego fiksatywy i to jest moja ulubiona fiksatywa ostatnio. Kupiłam sobie w ogóle dwie, jedna była z Sennelier, druga właśnie z Winsor & Newton i ta mi o wiele bardziej podpasowała, bo ta z Sennelier zostawiała takie mokre plamy, chociaż stosowałam dobrą odległość pomiędzy rysunkiem a tą fiksatywą, żeby spsikać, to nadal niestety no niekoniecznie dobrze działała. I tej fiksatywy używam również do innych prac, na przykład pastelami suchymi, tak żeby mi się nic nie rozmazało. Przechodzimy już do trzeciej części, czyli kredki. I kredkami, których najczęściej używam, są pierwsze Faber-Castell Polychromos. Mam tutaj zestaw 120 kolorów. Na razie są w użytku, więc w środku może kilku tam brakować, bo zostawiłam sobie kolory, których używam do danego rysunku. Są to kredki takie bardziej twarde. Zresztą jak oglądacie mój kanał, to na pewno wiecie, jak one się sprawują. Ale bardzo je lubię, fajnie się blendują, mają dobry pigment. No generalnie kredki są mega. Z bliska wyglądają tak, naprawdę bardzo ładnie i tak profesjonalnie, elegancko. Bardzo lubię ich używać też na markery. Jeżeli mam jakiś rysunek markerami, to później mogę sobie dodawać właśnie cienie takimi kredkami i one super się do nich sprawdzają. I żeby zawęzić trochę tę kategorię, pokażę Wam tylko jeszcze jeden rodzaj kredek, które używam najczęściej. To są Prismacolor Premier. Tutaj mam akurat zestaw 150. One są natomiast miękkie, więc nie wszystkim na pewno podpasują. I wyglądają w środku tak. Już nie są tak profesjonalne jak polichromosy z wyglądu, ale mają bardzo dobry pigment, idealnie się blendują, w ogóle są cudowne, mają bardzo ładne kolory i też dużo takich do skóry. No i powiem Wam, że od jakiegoś czasu ich cena w Polsce to jest jakiś kosmos, bo one są prawie że w takiej <laughs> cenie jak luminensy. Także wow, no ja nie wiem, co to się stało. Już polichromosy są prawie że 2 razy tańsze od nich, ale te kredki są jednymi z moich ulubionych. Ja ten zestaw zamawiałam na eBayu, o ile dobrze pamiętam, zresztą podlinkuję Wam tutaj film, gdzie mówiłam co nieco trochę więcej o nich, także możecie sobie zobaczyć. Kolejna kategoria to markery na bazie alkoholu i powiem Wam, że codziennie <laughs> dostaję pytania, jakie markery najbardziej polecam, chociaż już w wielu miejscach o tym mówiłam, więc tutaj Wam pokażę tak w skrócie. Pierwsze to markery Copic. Mam tutaj Copic Ciao i Copic Sketch. Z jednej strony mają one pędzelkową końcówkę, z drugiej taką skośną. Są bardzo poręczne. Tak wyglądają z bliska. Tej końcówki najczęściej używam. Robiłam Wam jakiś film, gdzie pokazywałam Wam bliżej te Copiki, także też może zostawię Wam linka, żebyście mogli popatrzeć. I mają one osobne, oddzielne tusze każdego koloru, a kolorów jest naprawdę bardzo dużo do wyboru. Więc jeżeli skończy Wam się dany kolor, to nie trzeba kupować nowego opakowania, Tylko do niego tusz, który starcza nam na naprawdę wiele wypełnień. Kolejne markery to chyba najbardziej znane w Polsce markery na bazie alkoholu, czyli ProMarker i Brush Marker z firmy Winsor & Newton. Mają prześliczne kolory. ProMarker i Brush Marker mają dwie różne końcówki. W ogóle teraz się zmieniły nazwy i zamiast ProMarker i Brush Marker jest ProMarker i ProMarker Brush. No i z drugiej strony mają też końcówkę taką skośną jak przy Copicach. Tylko delikatnie się różni. A no i tutaj nie ma tuszy, więc będziemy musieli sobie kupić po prostu nową sztukę, jeżeli nam się skończy. I trzecimi moimi ulubionymi markerami na bazie alkoholu są te Kurecolor Fine and Brush for Manga z Kuretake. I one są bardzo poręczne, bo są cieniutkie. Z jednej strony tym razem mają końcówkę taką pędzelkową, a z drugiej mają cieniutką, więc nie ma tutaj tej dużej, więc trzeba się troszeczkę bardziej namachać, ale gama kolorystyczna jest również spora i <laughs> mamy tutaj mega dużo szarości, ciepłych szarości, zimnych, takich French grey. Naprawdę jest spory wybór. Ich bracia, czyli Kurecolor Twin WS, również z Kuretake, mają dodatkowe właśnie tusze, jeżeli Wam się skończy, i mają takie same kolory, więc z tamtych wydaje mi się, że będzie można je wypełniać, także uznajmy, że mają tusze, więc nie trzeba kupować nowego, tylko wystarczy tusz od Kurecolor Twin WS. Jak już jesteśmy przy markerach, to robię też line art i najczęściej używam takich cienkopisów, są one z Copic Multiliner. Są również takie wypełniane ponownie, które kosztują 30 zł, te kosztują 15, <laughs> więc no wiecie, dwa razy taniej, no ale nie można ich wypełnić. Także tutaj mam właśnie takie w kolorze czarnym, ale też często używam takich w kolorze brown. I Copic ma również sepie, ale mi bardziej przypadł do gustu właśnie ten kolor brown. Daje on taki delikatny line art, jeżeli nie chcemy mieć takiego bardzo widocznego. I drugie cienkopisy, których najczęściej używam, to Mangaka z Kuretake. One są takie piękne, kiedy pierwszy raz je zobaczyłam, to naprawdę bardzo mi się spodobały. Są one takie galaktyczne. I tak, tutaj mam kolory czarne. Bardzo lubię również sepie z tych mangak. I mam tutaj również taki pisak Mangaka Flexible. Jeżeli chcę zrobić jakiś taki grubszy line art, no to wtedy używam tego pisaka i jest to rozmiar F. Bardzo fajnie się sprawdza. I obydwa rodzaje cienkopisów bardzo dobrze sprawdzają się pod markery na bazie alkoholu. Wydaje mi się, że to, co Wam teraz pokażę, najczęściej używam do markerów i jest to Uni Posca w kolorze białym. To taki pisak, który jest mega kryjący i fajnie się sprawdza na wszystkich powierzchniach, jakie do tej pory miałam, tylko nie sprawdzałam ich chyba na pastelach suchych, bo tam po prostu <laughs> nie potrzeba, ale na kredkach, na ołówkach, na markerach, na pisakach. Genialny. Nie zacina się, jest dostępny w różnych rozmiarach. Ja tutaj najczęściej używam tego PC1MR, czyli 0,7 mm. I tutaj mam też trochę większy, jeżeli chcę zrobić jakieś większe obszary, PC3M 0,9 do 1,3 mm. I ich końcówki wyglądają tak.
Zanim jeszcze przejdziemy do technik mokrych, wodnych, to pokażę Wam pastele suche, bo ostatnio bardzo często ich używam i się trochę wkręciłam, więc jednym z moich ulubionych przyborów są pan pastele, czyli takie pastele, które wyglądają trochę jak cienie bronzery czy coś w tym stylu. Robiłam o nich osobny film, <laughs> więc jeśli jesteście ciekawi, to właśnie tam Was odsyłam. Bardzo często używam ich na tło, żeby zapełnić sobie jakąś większą powierzchnię, są one jak masełko, a do rozprowadzania ich właśnie takich gąbeczek. Tutaj mam takie większe, do większych powierzchni. Tutaj mam szpachelki z gąbeczkami na końcówkach i one są również fajne do jakichś mniejszych elementów. No i też mam taką małą pacynkę, trochę właśnie wygląda jak taka do cieni, <laughs> gdzie jest dodawana do paletek do cieni, ale też się dobrze sprawdza. I jeżeli mamy bazę już pan pastelami, to teraz trzeba to jakoś wykończyć, zrobić szczegóły i tutaj z pomocą przychodzą moje ulubione pastele w kredce od Faber-Castell. Mam tutaj 60 kredek w środku i są to Pitt Pastel Pencils, które wyglądają tak, naprawdę piękne. Wydaje mi się, że ten zestaw, czyli 60 kolorów, jest to największy z możliwych, jeżeli nie, to mnie poprawcie, ale w miarę mi to starcza. Mamy tu dużo brązów i naprawdę fajnie się sprawdzają, a do temperowania tych pasteli w ogóle używam właśnie albo tamtej temperówki, którą Wam pokazywałam właśnie ze Staedtlera, albo po prostu robię to nożykiem i tutaj chyba lepiej jest to robić, żeby się nam nie łamały i mamy to jakoś pod kontrolą, więc myślę, że nożyk bardziej albo <laughs> nawet i lepiej sprawdzi się do pasteli w kredce. Ok, przyszła pora na techniki wodne i najpierw idziemy z akwarelami, bo to najczęściej używana przeze mnie farba. I tutaj mam taki stworzony przez siebie zestaw. Zamówiłam sobie osobną kasetkę, która wygląda tak, <laughs> można ją tak trzymać. Również oddzielnie dokupiłam do tego te takie puste półkostki, żeby móc sobie włożyć farbę do środka. I pokażę Wam, jak te akwarele wyglądają oryginalnie. Są to takie tubeczki i można je kupić albo mniejsze, albo większe. I właśnie z takiej małej tubki przelewam później do pustej półkostki, zostawiam do wyschnięcia, no i mam w ten sposób gotowy zestaw do używania. Jeżeli mi się jakiś kolor skończy, no to mam jeszcze tutaj dalej farbę, więc mogę to zrobić ponownie. Jeszcze tak dodatkowo pokażę Wam, jak wyglądają kolory, które ja posiadam, więc jeżeli szukacie jakiegoś, którego tutaj widzicie odcienia, no to możecie popatrzeć i sobie po prostu wybrać, jak to wygląda na żywo. Mam nadzieję, że kolory będą tutaj odpowiadały temu, co jest na żywo. Aha, i jeszcze fajne w tej kasetce jest to, że można wyjąć środek I sobie tą kasetkę odłożyć, a to <laughs> wziąć ze sobą. Tutaj można też rozmieszać farby na tej stronie, na tej, ale ja używam głównie jakichś tam porcelanowych talerzyków, które kupiłam w Biedronce albo w Kiku. Tak, no i to jest w sumie wszystko. Jeszcze tylko pędzle. No dobra, pędzli mam tutaj trochę duży wybór, bo zależnie od tego, co maluję, no to wtedy wybieram sobie <laughs> dane pędzle. Używam tych z Winsor & Newton, Cotman. Tutaj mam taki akurat trochę bardziej płaski, do większych powierzchni. Z Winsor & Newton również mam taki Pure Squirrel, który wygląda trochę jak miotła z Harry'ego Pottera, ale on też fajnie się sprawdza, jest taki mięciuteńki. Także Winsor & Newton tutaj mam serię 7 i <laughs> zobaczcie, jak to jest zapakowane, bo są to dość drogie pędzle, ale też fajnie się ich używa. Bardzo je lubię. I jeszcze jeden Professional Watercolor Sable. Tutaj również z Winsor & Newton, taki trochę większy. Ten pędzel dobrze się trzyma w dłoni, bo jest on taki wyprofilowany. No i mam również jeszcze pędzel z Kozłowskiego, który mi się tutaj starł, więc nie zobaczycie dokładnie, jaki to jest numer. I dwa pędzle z Escody, również je uwielbiam. Jeden to Escoda Rezerwa, tego najczęściej używam, a tutaj mam Escodę Aquario. Z farb również używam gwaszu. Nie używam akrylu, oleju, bo tego się naużywałam na studiach, ale gwasz jak najbardziej mi się sprawdza. Tutaj mam zestaw od Winsor & Newton, Designers Gouache. Mam tutaj taki zestaw 10 kolorów Introductory Set i są one w takich tubeczkach. Prezentują się tak jakby profesjonalnie, ładnie wyglądają, schludnie i jest to zwykły gwasz. Natomiast od jakiegoś czasu również próbuję te farby akrylowy gwasz z firmy Liquitex. Tutaj jest zestaw 12, takich, no taki bardziej podstawowy i mamy tutaj, <laughs> zobaczcie, jakie fajne słoiczki. W tych farbach fajne jest to, że można tak ściągnąć sobie zatyczkę i nakłada się poprzez ten <laughs> dozownik w ogóle. Jak to zobaczyłam, to tak mnie to zauroczyło. I z tego, co już mogłam zauważyć używając tych dwóch rodzajów gwaszu, jest to, że ten gwasz można nałożyć sobie na paletę i po jakimś czasie, kiedy wyschnie, on się reaktywuje, czyli można go używać znowu. Natomiast ten akrylowy gwasz, kiedy go nałożymy, to on już jest nie do ruszenia, kiedy zaschnie, również na papierze. Więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby zdjąć warstwę wcześniejszą albo używać ponownie tych farb, które nałożymy, no to wtedy wybieramy zwykły gwasz, a jeżeli jest to Wam obojętne lub właśnie nie lubicie tego, że jeżeli nałożymy wodę, to one się ruszają, to wtedy akrylowy gwasz jest jak najbardziej dla Was. A pędzle, których do nich używam, są raczej syntetyczne, takie bardziej przeznaczone do akrylu. I tutaj mam z Lefranc Bourgeois, z Lineo.
Również z Winsor & Newton, więc takie płaskie, takie malutkie i zaokrąglone. Przy używaniu pędzli z tego typu farbami ważne jest ich dobre domycie, więc trzeba też na to uważać, żeby po prostu nam nie zaschło, bo ciężko będzie później zdjąć farby z pędzli. Teraz może przejdźmy do szkicowników, których najczęściej używam i mam Wam do pokazania cztery. Pierwszy z nich to Bristol z SMLT w kształcie takiego kwadratu. Bardzo często go używam do markerów, do kredek, również do ołówków. On się naprawdę sprawdza do <laughs> wielu technik, ale raczej suchych, więc ołówki, kredki, markery. A w ogóle więcej na temat szkicowników powiedziałam Wam w tym filmie, więc jeśli szukacie jakiegoś, nie możecie znaleźć, no to zachęcam Was do obejrzenia, bo tam pokazałam Wam naprawdę bardzo dużo rodzajów. Następny szkicownik jest z Leuchtturm. Tu akurat okładkę sama pomalowałam markerami Posca. I ten szkicownik mam od dość niedawna, można by tak powiedzieć. Już Wam pokazuję, jak wygląda jego alametka. Ma 180 gramów, gładkie kartki, bo pamiętajcie, że Leuchtturm również sprzedaje notatniki, na przykład do bullet journalów, kropki w linię. W ogóle jest naprawdę duży wybór i kolorystyczny również. Ja mam taki żółty. No i jego kartki nadają się bardzo fajnie do markerów. Tutaj na przykład mam sprawdzone z samymi markerami rysunek, a tutaj mam trochę dołożonych kredek. Na razie jeszcze nie opanowałam kredek w tym szkicowniku, więc myślę, że na razie on mi posłuży do markerów i do jakichś takich zwykłych szkiców czy coś w tym stylu. Tutaj w ogóle staram się teraz zapełniać i tę stronę, i tę, więc mam nadzieję, że jak będzie przegląd szkicownika, to wszystkie kartki <laughs> zobaczycie pełne. Odkąd kupiłam sobie ten szkicownik, to zaczęłam go używać i trzymam pod ręką. Jest to szkicownik ze Strathmora z miękką okładką. Ma 118 gramów i jest w kolorze brązu. Kupiłam go z przeznaczeniem do szkicowania kredkami czy czymś innym, no i w sumie dobrze mi to idzie. Tutaj też używałam trochę węgla, więc nałożyłam sobie taką <laughs> przedziałkę, żeby nic się nie popsuło, ale jest to bardzo dobry papier do kredek, do markerów, generalnie do bardzo dużej ilości takich suchych technik. I jak mamy takie brązowe kartki, to tutaj wystarczy jedynie czarny, biały kolor i w ogóle rysunek będzie fajnie wyglądał. I ostatni szkicownik jest do akwareli, tym razem z taką mega twardą okładką kamienną z SMLT. Tutaj gdzieś miałam jeszcze jego ala okładkę. No i mamy tutaj Real Stone Covers, jest to Stonebook 300-gramowy. W środku papier jest ze 100% bawełną.
I tutaj robię różnego typu ilustracje gwaszem albo akwarelami. Ostatnio też zaczęłam w nim używać ołówków. Gdzieś tutaj miałam, o, jest właśnie rysunek i fajnie wyglądają na tym papierze, bo jest taka mini strukturka, która dobrze tutaj wygląda. Jedyne, czego w nim nie lubię, to to, że trochę ta okładka się niszczy, ale jest to prawdziwy kamień, więc no, może tak się dziać, nie wiem, ale jest dość drogi, więc no, jeżeli nie chcecie, żeby Wam się niszczył drogi szkicownik, to raczej tego nie kupujcie. Przedostatnia kategoria na dzisiaj to bloki, czyli teraz nie szkicowniki, a raczej takie pojedyncze kartki. No i zaczniemy od takich szkicowniko-bloków, bo je głównie w sumie mam jako szkicowniki, no bo mają tutaj spirale, są, no wyglądają jak <laughs> szkicownik. Także są one ze Strathmora, tak jak pokazywałam Wam wcześniejszy ten w miękkiej okładce. Mam tutaj Toned Grey i Toned Tan. Również mają 118 gramów. Jest to ten sam papier, który pokazywałam Wam wcześniej. No i te używam do jakichś realistycznych rysunków kredkami. Bardzo lubię tutaj używać kredki Prismacolor, bo Prismacolor i ten papier to naprawdę super combo. A ten używam do takich szkiców markerami, pisakami, białym i czarnym kolorem, no i odcieniami szarości, więc to też bardzo Wam polecam, właśnie szczególnie do realistycznych rysunków kredkami Prismacolor. Jest to idealny papier do nich. Dodatkowo jeszcze pokażę Wam, że jest taki sam rodzaj papieru, tylko 300-gramowy i ten jest jeszcze lepszy, po prostu moim zdaniem, bo no on przyjmie jeszcze więcej warstw niż tamte, bo tamten ma 118, ten 300, więc jest ponad dwa razy grubszy. Tylko ciężko go dostać w Polsce, no ale tak jako ciekawostkę Wam pokazuję. I teraz dwa brystole, których używam do rysunków na A4 kredkami lub ołówkami. To brystol również ze Strathmore, ma 270 gramów. Jest, jak sama nazwa wskazuje, brystolem, czyli gładziutki. I jeszcze jeden z SMLT, również gładki, tak samo jak pokazywałam Wam szkicowniki, to jest ten sam rodzaj papieru tego kwadratowego, który Wam pokazywałam, Bristol Sketch Authentic Pad, tylko że można go po prostu wyrywać, ma on format A4 i 185 gramów. A jeśli chodzi o gładkość, to wydaje mi się, że ten jest gładszy od Strathmora, ale oba naprawdę bardzo lubię. Jeśli chodzi o większe prace markerami, to ten papier jest jak najbardziej spoko, oprócz w sumie tego, bo ten idealnie również nadaje się do markerów, ale ten jest specjalnie przeznaczony do markerów na bazie alkoholu. Jest to marker sketch z SMLT. Ma 100 gramów, więc jest cieniutki i jeżeli chcę zrobić jakiś taki większy rysunek, no to ten papier wybieram, jest bardzo dobrej jakości i super się sprawdza. No i oczywiście ma specjalną warstwę, która nie przepuszcza markerów na drugą stronę.
Chyba nikogo nie zdziwi papier do pasteli suchych, <laughs> czyli Pastelmat. Ten papier jest gruby jak papier ścierny, ma 360 gramów. No właśnie jak papier ścierny wygląda, <laughs> bo ma taką szorstką strukturę, która zatrzymuje ten pigment, przez co nam pastele się tak bardzo nie pylą i można nakładać warstwę na warstwę, żeby ją przykryć. Ten papier jest z firmy Clairefontaine, jeżeli ktoś by szukał. I ma chyba 4 różne rodzaje zestawów kolorów w środku. Tutaj mam czwórkę, dwójkę, mam jeszcze takie zielone, jest również chyba cały biały, albo i 5. No, jest spory wybór i są różne również formaty. Papier do akwareli, którego najczęściej używam, jest z firmy Arches. Są 3 takie rodzaje, które mam. I od najbardziej takiego gładkiego, tutaj mamy Hot Pressed, 300-gramowe są wszystkie, mają 100% bawełny i super sprawdzają się do akwareli. Czyli ten jest taki gładziutki. Tutaj dalej mamy Cold Pressed, czyli z lekką fakturą. Postaram Wam się pokazać zbliżenia. I tutaj mamy też taki grain, czyli już bardzo szorstki. Zależy od tego, jaki efekt chcę osiągnąć, wtedy taki rodzaj papieru używam. Ten również nadaje się dobrze do rysunków ołówkiem, rysunków kredkami, no a te są już właśnie bardziej fakturowane, więc jeżeli lubicie taki efekt, no to wtedy możemy po prostu wszystko na nim testować. Do akwareli również fajne są bloki z Winsor & Newton i także mają 100% bawełny. I tak samo jak poprzednie, tutaj jest hot pressed, jest również cold pressed i ten grain. Te są akurat posklejane po bokach, więc trzeba je sobie rozwalić, <laughs> jeżeli już coś namalujemy, ale właśnie fajne jest to, że możemy sobie malować na tym i nie będzie nam się falował papier. I już ostatni blok, jaki chciałam Wam dzisiaj pokazać, to SMLT Acrylic Painting Paper. Tego używam do gwaszu, bo jest on bardzo gruby, ma 420 gramów. No i taką delikatną fakturkę, ale super się sprawdza. Zresztą w sumie gwasz fajnie też wygląda na papierach do akwareli. Ale ten jak najbardziej Wam polecam. I już ostatnia kategoria na dzisiaj, czyli digital. <laughs> No i najczęściej wybieram mojego iPada Pro. O ile dobrze pamiętam, jest to 10,5 cala i mam do niego Apple Pencil. No i jeżeli używam właśnie tego iPada, to wybieram sobie program Procreate, w którym rysuję. I wiem, że często pytacie, w jakim programie rysuję, no to jest to Procreate, który nie jest darmowy i jest on jedynie na iPady, więc no tak troszkę no szkoda.
Ale jeżeli chcecie więcej się o nim dowiedzieć, to zapraszam Was również na film, który stworzyłam. I jeżeli mi się zmieści karta, to tutaj również Wam go podlinkuję. No i powiem Wam, że od kiedy używam iPada, to nie wyobrażam sobie używania innego tabletu graficznego, bo on jest taki przenośny, nie trzeba go podłączać do komputera, możemy z nim gdziekolwiek wyjść. No i rysik też ładuje się tutaj od dołu, zależy też chyba od generacji, bo ja mam tę pierwszą, czyli starszy model, jest też druga generacja i trochę większe iPady. A ten rysik w ogóle ładuje się jakieś 10 minut i jest 100% baterii.
Ok, i w tym odcinku też by było na tyle. Napiszcie mi koniecznie, jakich Wy przyborów używacie, jaki macie może swój jeden ulubiony. Ja z chęcią to poczytam i może też coś wypróbuję, jeżeli tego wcześniej nie miałam. Zapraszam Was jeszcze na koniec na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję również inne rysunki niż tutaj na YouTubie. No a my widzimy się już w kolejnym filmie w środę o 15 i w sobotę o 9, więc do zobaczenia i pa!